Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Axel. Dzisiaj będę grał w Happy Wheels, więc zaczynajmy. Dobra, będziemy korzystać z mapek, myślę, tych takich, co ludzie dają, robią i danego dnia, gdzie będzie wrzucany filmik, akurat z Happy Wheelsów, będą mapki z tego samego dnia, kiedy zostały dodane, więc będą najnowsze. Ok, bierzemy, mamy tutaj pierwszą lepszą, to jest Giaton 2J, ok. Idziemy. Select your champion, charakter znaczy się. Dobra, kogo by tu wziąć? Weźmiemy może dziadka na start i jedziemy. Okej. Nie rozumiem, o co chodzi. Już? Koniec? Może zmienimy postać, jakąś lepszą weźmiemy. Nie wiem, które tu są, bo w ogóle nie gram w tą grę, ale weźmiemy drugiego. On potrafi skakać, ja to wiem, ja to wiem. Opa. No. What the f... Dobra, wkurzyłem się, więc pobiorę inną. O co tu chodzi? Glass, glass, jetran. O, fajnie, to co mamy to rozwalić. Tak, easy. Still easy. Better. Ok. Good. No, co jeszcze? Co to jest jakiś, nie wiem, w rozwalaniu okien? Easy. What the hell is... What the fuck is going on? No i co? Mam cię. A ty, mendo. Z tym mistrzem, chociaż ja... <gasps> Ała. Ja chcę jeszcze raz. Damy radę, tak? Jest super łatwo. Damy radę. No tak. No nie wywracaj się. Kto ci nauczył jeździć na rowerze? Twoja mama? Dobra. Easy. No to jedziemy. Okej, tam to było za dziwne. Tutaj zobaczmy, co potrafi ten koleś. Okej. Dobra, po raz setny. Hopa! Tak. What the fuck? Ludzie, jakie wy te mapki robicie, to jest masakra. No.
O. Wygrałem? <laughs> Zarąbiście. Mapa o nazwie Boring. Ciekawe, co mam się po niej spodziewać. Weźmiemy tego grubasa, zobaczymy, co potrafi. Wrum, wrum. <gasps> Jedzenie. Nie. Nie. Grubasie. Zmienimy postać. O, na rowerze. Nie, o, to jest ten, nie na rowerze. O. What? No weźcie, no kpicie sobie. Dobra, bierzemy kolesia na tym czymś. Damy radę. Zium, zium. Co takie krótkie? Dobra, to jakaś następna. Tu znowu może weźmiemy sobie trzeciego kolesia. O co tu chodzi? To się nazywa twerking. Shake that ass. Już nawet nie wiem, które z kolei to jest, ale fajnie, ja też mam kanał na YouTubie. Cześć. Lecimy. Dlaczego mi młodego urwało? Okej. Dlaczego ludzie robią te mapki tylko żeby mordować? To by było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Jak chcecie więcej z tej gierki. Jak na razie. Do zobaczenia. Siemano.